Siemanko, z tej strony C cztery A T zos i witam was na moim serwerze, który się nazywa Polska Moc. A więc tak, w tle widzimy spawn, no to może pokażę wam już ten spawn. Na spawnie, craftingi, jakieś informacje, że serwer jest właśnie, właśnie to wam chciałem powiedzieć, serwer jest w, oj, w fazie rozbudowy, więc wszelkie niedociągnięcia prosimy zgłaszać. O, na przykład jakieś bugi czy coś, że się ścina. To wszystko proszę zgłaszać do mnie lub do, do Damixa. A więc tak, może teraz wam pokażę zasady i tak. E, właścicielem jestem ja, to już wiecie. Head adminem jest e, Damix. I teraz czytamy zasady. E, Można używać wulgaryzmów, ale za obrazy ban, to jest standard, bo wiecie, no jakby tu się gracze wyzywali od psów, to bym to chyba szału dostał, bo wszyscy by zgłaszali. zgłaszali. Zakaz y, używania cheatów, no to tak jak na każdym serwerze. Szanuj administrację i innych graczy, no. Dozwolone mody: Ray Minimap, Optifine i Dyna Dynamic Light. Buduj domki blisko spawnu. W każdy domek, co będzie e, zbudowany za granicą, a granicą jest e, osiemset kratek, zostanie rozwalony. No, z zasad to by było wszystko. To teraz pokażę wam nasz port, taki do ozdoby. Są trzy łódki, no i tu, tu można sobie łowić ryby. Teraz może pokażę pomieszczenie. Chwilę zrobię dzień, aby... Yy, każdy gracz, który będzie łamał zasady, wyląduje tutaj, po czym dostanie bana na dwie godziny. To jest pomieszczenie dla administracji. Yy, bloki komend, szafy grające, bo ja jestem D J-em. No. Yy. A, yy, jeszcze zapomniałem. Niedługo w Item Shopie się pojawi chyba za siedem złotych e, opcja kupienia e, d, e, Kit Admin. W Kit Adminie są wszyscy, e, wszystkie możliwe bony na pień, e, mieczyk, łuk i strzał. E, serwer ma na razie jak na jeden dzień, jak będę widział, że coś gracze na niego wchodzi, no to wykupię na, go na miesiąc, potem na kolejny miesiąc i jeszcze yy, niech się rozwija. No. To by było chyba na tyle.
Yy, jakby ktoś chciał tu zagrać, yy, to proszę pisać w komentarzach, podam I P. Yy, serwer jest bez yy, whitelisty, już mówię. A i jeszcze przy, yy, każdy, no, przydałby się Skype. O. Dobra. Yy, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, narka.